Peace, friend. Be careful.
Ha, i teraz tego Razgorina. No nie, niemożliwe. Dobra, lecimy. Nieważne. Myślałem, że mogę go sapować. Dobra, chodźcie tu, kurwy. Damy radę, co? Już nie wiedziałem, co z tymi combat pointami. Jeszcze jest 14 to na tego. Siup. Coś upadło. Shoulder pads. On trochę wygląda jak oddajcie kamień. Oglądaliście Chojraka? Oddajcie kamień. Albo rzucę na was klątwę. Rzadko tego używam. Fajne w sumie. Mamy to. Ło, przesadziłem? Ja pierdolę. Przewinę wam to. O, co to było? Mogłem dać OK. Pewnie by zadziałało. Dobra, jestem. Ropiejące pola?
May the eternal sun shine upon thee.
O, ja już mam budki dla siebie. Nic ciekawego dla mnie. Ale jak mam pogadać?
Winds the
O. No dobra, lecimy, wracamy tam do wioski. Chesta od razu mogę ubrać. A, porządny chest. Tak jest. No, już wyglądam naprawdę, jakbym miał set po prostu na sobie.
Ah, I've been expecting you.
I tak chyba nie mam miejsca na to, nie?
Winds the
Tragedia się robi z tymi bugami. To przynajmniej te scrolle mogę poużywać.
Walk with the earth.
No. Jak?
What brings you here?
A, bo jeszcze jedno dostaję w tym questie gówno jakieś. Scroll of Intellect 6. Poproszę intelekt, no masz ty, kurwa.
Ancestors watch over you. Walk with the Earth Mother.
Tak jest, jakie potki porządne. Dalej biegamy, dalej nie latamy. Kończymy pierwszą krainę. Znaczy kończymy. Jakby plan po prostu się skończył. Bo chodziło tylko o to, żeby się wygirować troszkę. Pozbierać jakieś itemki. I w zasadzie tutaj jeszcze ostatnie questy robię. U tutaj jakichś takich dziwnych taurenów. I będę leciał dalej. Howling Fjord prawdopodobnie z drugiej strony. Będziemy na dwa fronty atakować ten Northrend, proszę państwa. Zawsze tak jest, że jak nie trzeba zabijać w questie, to już nie wiadomo o co chodzi w ogóle. Sinkholes, chyba o to chodzi. Dokładnie. Dobra, rozgrzeweczka. Ja nie grałem już chwilę. Gdzieś tam mam jakieś off projekty. Inne postacie. Ale chyba pamiętam, o co chodzi. Ci dałem Venom Spita. No, już jest duża różnica. No te przedmioty jednak z WotLKa no, wprowadzają pewien przełom jakości bardzo szybko.
Juhu. Ten z dzieciorami to pewnie się zesra, jak go ruszę. No i bardzo dobrze. Dzieci poszły w pizdu. Fajnie już jest być na tych wyższych levelach, bo... No jest to kawał drogi do przebycia, naprawdę, to przez to wszystko. I to jeszcze na WotLKu, gdzie trzeba się troszkę bardziej obiegać niż w późniejszych dodatkach. No na kata jeszcze też trzeba było się obiegać, ale im dalej, tym bardziej już wszystko było przyspieszone, jeśli chodzi o stary content, nie? Jakoś te skille gdzieś tam to się już kupuje, raz, dwa. Nie trzeba latać do trenerów, nie trzeba trenować broni, nie trzeba kupować jakichś reagentów. Wszędzie się jest zaprowadzony. Nawet chyba już na Kataklizmie nie trzeba było odkrywać pewnych Flightmasterów, tylko byli z góry jakby odkryci. No tak to się właśnie porobiło. W każdym razie, no właśnie to. <laughs> Ej, ten odgłos mi coś przypomina. Kurde, nie wiem. Coś zostało dotknięte w mojej głowie, ale jeszcze się nie dostało do świadomości w pełni. Nie wiem, czy nie coś z telewizji z tych Simsów. Tego Warsong Holda dalej chyba gdzieś widzę w oddali. Tam jest. Nie no, nie wiem skąd taka trauma związana z tym miejscem, ale jak tam przyszedłem, się czułem jak takie kurwa dupcnie jakieś niewolniczo-robotniczej w jakimś kurwa kwaterach żołnierskich, koszarach pieprzonych, w barakach. Nawet, Jezu, ja bez poisonów cały czas biegam. Dobra, naprawiamy to. Wygląda, jakby to było bardzo sucho, a musi być w sumie bardzo wilgotno. Się w ogóle zaczął może dopiero ten proces. Firethorn. No i nie dał wziąć, no. Ci dam laser. Co to kurwa przylazło? Jezu Chryste, co to za damage?
Jakoś dziwnie coś tu płonie, chyba że mam jakiś bug dźwiękowy. Use Jenny's Whistle Crashed Flying Machine. Aha, czyli tutaj. Chodź tu. Przejebane te borgi. Mamy Borguka dzisiaj aktywnego, także na pewno zagramy jakiegoś EOTSa jeszcze. Bo jest EOTS, zdaje się, właśnie Call to Arms. To są takie, nie wiem, jak to się pojawia, jakoś tam cyklicznie albo nawet losowo, nie mam pojęcia. Nie zwróciłem na to uwagi nigdy, ale raz na jakiś czas jedno z BG jest Call to Arms. No zwykle jakieś jedno jest, czasem nie jest żadne faktycznie. Nie wiem, jak to jest. Ale jest to taki bonus w danym okresie, bo to zwykle trwa więcej niż dzień za granie tego BG i to jest 1790 honoru. Dużo. Ja już w sumie trochę tego uzbierałem. Już jestem ponad połowę limitu w ogóle, jaki mogę posiadać. I trzeba będzie to wydać. Ale to na 80 się będzie wydawało. Itemy za honor na 80 naprawdę zrobią robotę. No ale to jeszcze długa droga. Wyluzowane mięso. How near? That near? Jeszcze chyba bliżej. O. To jest Jenny. Aha, okej. I co ja z tą Jenny mam zrobić, co? Return to safety. Okej. Nie wiem, czy będzie biegła za mną w ten sposób. Jenny. Może tobie siedzi obciążona Jenny. Co za popieprzona żaba. Dobra, Jenny, dawaj. Możemy go olać, nie? Nie, nie możemy, bo tu jest w cholerę. No, ci uderzę, Jenny. Co ci w głowie siedzi, to wiem tylko ja. Ty kurwa diable. Ej, czemu tak się rzucają na nią? No dajcie, że jej spokój. Jeszcze tu jakiś wielki skurwysyn. No tak boczkiem tylko tu przejadę. Gdzieś tego wielkiego to bym wziął, bym w kurwie.
Oj, Jenny. Itadakimasu. Niewzruszona Jenny. No, wkurwia mnie on. Ej, nie wiem, co się stało z Jenny. Nie zaobserwowałem tego autentycznie. Ale chyba quest is failed, prawda, czy nie? Kurwa, jak ja nienawidzę escort. Naprawdę, mówię wam, eskorty to jest najgorsza rzecz w WoWie. Jak chcecie jakąś radę ode mnie, to nie róbcie questów z eskortą, chyba że to jest... Teraz to już w zasadzie mam to w dupie, nie będę tego drugi raz robił, nie ma takiej opcji. Chyba że ona się tu gdzieś pojawi, zaraz ją chciało, nie wiem, nie zauważyłem tego. Dobra, firethorn. O to tak płonie. Bo eskorty są długie, żmudne, często wymagają w ogóle bycia w kombacie cały czas, nie ma się kiedy napić, kurwa. Trzeba to robić dwie osoby, a nie jest napisane często. Nie, nie, eskorty to nie, szkoda, szkoda w ogóle czasu, nerwów.
How? Walk with the Earth Mother. Be careful. Greetings, traveler.
Zawsze idą wolno, kurwa. Idziemy dalej. Najwyżej na końcu zrobię Jenny, bo chodzi o to, że jeszcze jeden item chciałem tam zdobyć, ale nie mam NPC odblokowanego. Ale w sumie, wiecie co?